Jajko na żelazku, czarny kawior zrobiony z papieru, złoty chleb i sałatka z gotówki. Zobacz bitwę bogatego i biednego kucharza w naszym nowym filmiku. Paula postanowiła kupić nową kuchnię. Co wybrać?
No.
Zbyt tradycyjna, zbyt minimalistyczna, zbyt szara. Tak, ta! Jest idealna! Dokładnie takiej potrzebowałam. Emilka postanawia upiec babeczki. Ubij jajka. Dodaj mąki. Wymieszaj. Co pani tu robi? To sklep z meblami, a nie program o gotowaniu. Klient zaraz będzie po nową kuchnię. Zostaw mikser. Pycha. Paula nie spodziewała się nikogo. Ciekawe, co przyniósł.
Wow!
Ojejku, to zaproszenie na konkurs gotowania. Super! I fartuch, ale fajnie! Emilka też nie spodziewała się dostawy. Ciekawe, co to? Wow, to zaproszenie do programu o gotowaniu. Dla mnie? O tak! Marzyłam o tym. I fartuch dla wszystkich uczestników. Jest taki piękny. Jestem gotowa. Możemy zaczynać. Ostatnie szlify. Poprawić makijaż. Cześć, ludziska! Dziś zrobimy wspaniałe śniadanie z tych niesamowitych złotych jajek. Muszę usmażyć jajko, ale żadnego nie mam. Kuro, do roboty! Proszę, pospiesz się. Jedno jajko, czy to takie trudne? Chcesz trawę, kurko? Ile jeszcze? O, jest, w końcu! Co następne w przepisie? Potrzeba dwóch jajek? No nie. Wszystko jest gotowe na moją luksusową sałatkę.
Na początek posiekam trochę gotówki. Tylko trochę. Na zapałki. Nie, to za długo zajmuje. Zostawię tak, jak jest. Teraz posypmy złotymi wiórkami. Czas doprawić sos z paliwa do smaku. Wystarczy. Dziś zrobimy słoną sałatkę z soli. Nie mam nic więcej. W domu możesz zrobić najlepsze włoskie dania. Nie, nie dziś. Pyszne naleśniki na śniadanie. O nie, tyle kalorii. Świeże sushi z ryby z Pacyfiku. Uwielbiam to. Arigato! Ale ładnie pachnie. Zabierzmy się za to. Sushi z ogórka i kiełbasy. A to moje ekskluzywne pałeczki. Użyj ołówków zamiast pałeczek. Ale świetny lunch. Niesamowity! Dostawa zakupów. Zobaczmy, jak świeże są owoce i warzywa.
Hmm.
Nieźle. Wezmę je. Dzięki. Te owoce będą świetne na deser. Hej, zaraz pokażę wam moją lodówkę. Świeże owoce i warzywa są moimi przyjaciółmi. Ups, jabłko spadło. Oby nikt nie domyślił się, że wszystko jest zrobione z kartonu. Do tej cukinii wymyśliłam coś specjalnego. Oto moja super walizka.
Hmm.
A oto on. Aż oślepia. Mój niesamowity, idealny, wspaniały nóż. Nawet samuraj zazdrościłby tej stali. Kija! O, no już! Działaj! Jesteś nożem, masz wszystko ciąć! Nie mogę z nim. Ten nóż jest za mały do tej dyni. Dość, poddaję się. Do zobaczenia!
Hmm.
Świeży chleb. Czas na przekąskę. Trochę masła i łyżka czarnego kawioru. To tylko prosta przekąska z tego, co miałam pod ręką. Nieco kreatywności i dziurkacz wystarczy, by zrobić papierowy czarny kawior. Warstwa masła i warstwa czarnego kawioru. Wygląda jak prawdziwy. Hashtag studenckie życie.
Mój unikalny złoty chleb jest gotowy. Zobaczmy, czy jest już upieczony. Ze złotem nigdy nie wiadomo. Och, gorący! Teraz mogę go pokroić. Jest dość twardy. Proszę, udało się!
Wow!
Pięknie pachnie. To zapach luksusu. O, chleb jest gotowy. Wow, te bochenki wyglądają super. Wezmę jeden. O, ktoś właśnie kupił mój świeży chleb. Może to dochodowy biznes. Piekarnik rozgrzany, teraz tylko trzeba poczekać. Zagram w moją ulubioną grę. Kto jest oszustem? O, już gotowe. Ale idealna skórka. I ten zapach. Zabieram kuchenkę, bo nie płaci pani rat. Przyjdź, jak będziesz miała pieniądze. Co teraz mam zrobić? Wiem! Jajko smażone na żelazku to prosty i sprytny pomysł. Ręce kucharza muszą być czyste. Ręcznik trafia do kosza. Udało się! Nieźle! Owoce. Co z torbą? To śmieci. Trafiony, zatopiony. Najważniejsze, żeby wszystko było czyste. A papierowego ręcznika możemy użyć jeszcze raz. Zawieźmy, żeby wysechł. Tych torebek też możemy użyć parę razy. To oszczędne i ekologiczne. Najlepsze ręcznie wybierane ziarnka kawy. Pięknie pachnie. Kawa gotowa. Musimy tylko posypać spienione mleko jadalnym złotym proszkiem. Pyszne. Tak, znalazłam kawę instant. Będę miała wspaniałe śniadanie. Czegoś brakuje. Potrzebuję mleka. Ale jak zrobić piankę? Wiem, muszę w nie dmuchać. To niezła zabawa. Tylko teraz cały obrus jest w mleku. To nie ja. Nie obędzie się bez shakera. Poćwiczę biceps. I już! Idealna pianka gotowa.
Super! I razem z kwiatkiem wyglądają świetnie. Oliwa. Różowa sól himalajska będzie idealna do mojej wspaniałej sałatki. Mam oliwę. Teraz dodam soli. O nie, skończyła mi się sól. Co teraz zrobić? No już po mnie. Emilka, kochanie, co się stało? Dlaczego płaczesz? Nie martw się, to tylko sałatka. Nie musisz się smucić. Łzy są takie słone. Oczywiście, potrzebuję więcej łez. Zastąpię nimi sól. Ostatnie zadanie konkursu. Mój mus jest wspaniały. Zacznijmy dekorować. Moja wspaniała szwajcarska czekolada już jest roztopiona. Zaczynajmy. Ważne, żeby być dokładnym. Ostatni szlif. Gotowe. Mogę iść na konkurs. Tak, oto moje arcydzieło. Wygląda pysznie. Ale mogę sprawić, że będzie jeszcze lepsze. Wystarczy odrobina kakao. Puszysty kolego, potrzebuję twojej pomocy. Pomożesz mi wygrać konkurs, prawda? Zostaw swój ślad na tym arcydziele. Masz tak wielki talent. Mój słodziak, zawsze gotowy, żeby pomóc. Jest idealnie. To musi być coś specjalnego. Potrzebuję ubrania, które będzie wyjątkowe, stylowe i wygodne jednocześnie. O tak, rozumiem. Zmierzmy wszystko. I gotowe. Co sądzisz? Niesamowite, jest genialne. Moja ulubiona sukienka. Wiele razem przeszłyśmy, tyle wspomnień. Ale jest inny sposób. Żegnaj, sukienko. Witaj, czepku kucharza. Jestem gotowa na finał. Sędziowie czekają na zawodników. Nasz kucharz z 3 gwiazdkami Michelin jest gotowy na desery. Ale jestem zdenerwowana. Zaraz mi serce wyskoczy z piersi. Oba desery są zachwycające, ale pierwsze miejsce zdobywa Emilka i jej kreatywne arcydzieło. Gratuluję! O tak, wygrałam! Nie wierzę! Hurra! I dostajesz złotą chochlę. To wielki zaszczyt. Powodzenia! Dzięki, to piękne! Dobra robota, gratuluję!
Podobała wam się bitwa w kuchni? Napisz w komentarzu, którą kucharkę polubiłeś bardziej. Biedną Emilkę czy bogatą Paulę? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.